Co oznaczają nadruki na jajkach? Zapewne często spotkaliście się z nadrukami, a właściwie za każdym razem powinniście znaleźć na jajku taki nadruk. Teraz powiemy sobie kilka słów o oznaczeniach jajek. Na każdym jajku mamy cyferki i literki. Co one oznaczają? Pierwsza cyferka pojedyncza oznacza sposób chowu. Drukowane dwie literki oznaczają kraj pochodzenia i cyferki zamieszczone na końcu oznaczają numer weterynaryjny producenta. W tym przypadku mamy oznaczenie trzy, myślnik P L, myślnik cztery, jeden cztery siedem siedem jeden trzy dziewięć trzy. Czyli mamy jajko, tak jak mówiłam, pierwszy jest to sposób chowu. Powiem kilka słów o tym, o tym pierwszej pozycji. zero oznacza chów ekologiczny, jeden to jest chów wol-, z wolnym wybiegiem, dwójeczka to jest chów ściółkowy, a trójeczka chów klatkowy. W tym przypadku trzymam w dłoni jajko, które pochodzi z y, chowu klatkowego. Druga pozycja to są nasze literki P L, kraj pochodzenia Polska. Możemy z-, z-, znaleźć też jajka z innymi oznaczeniami. Będzie to D E, czyli kraj pochodzenia Niemcy, oraz N L, kraj pochodzenia Holandia.